Przerwa w meczu piłki ręcznej. Eliminacje do Mistrzostw Europy. Gramy z Rumunią. Gramy w Polsce, w Gorzowie, przy własnej publiczności. Może się uda.
No, trzeba przyznać, że mamy problemy i w defensywie, i w ataku.
Przy wygranym meczu mamy to.
Próbujemy akcji indywidualnych, jedne kończą się bramkami, inne nie. Często powstrzymywał Jędraszczyk, tutaj szarpany przez Andrasa Sasa.
Będzie kara? Będzie kara, zobaczymy. Tak, sędziowie uznali, że był faulowany, był uderzony w twarz Jędraszczyk.
Faul na Polaku.
Andreas Sass, on wyrzucony na 2 minuty. No, może nie w twarz, ale w szyję na pewno. Także jak najbardziej zasłużona kara 2 minut dla Rumuna.
Olejniczak, Widomski. W narożnikach boiska ustawieni szeroko, maksymalnie szeroko nasi skrzydłowi Olejniczak, Widomski, Jędraszczyk. No i trafia po raz kolejny Mikołaj Szafiński. Prowadzimy 28-27.
Po raz kolejny, to nie była łatwa sytuacja.
Grzegorz Szyjarz, nasz blok. Nasz blok!
Brawo!
Wygrywamy! Wygrywamy, mamy zwycięstwo, mamy 6 punktów. O, ile nas to kosztowało zdrowia.
Mamy to.
A Izrael przegrał z Portugalią 33-34, chociaż tam nie chciałem Państwu mówić, ale tam się działy też, oj, jakie rzeczy.